20. kolejka PKO BP Ekstraklasy. Piątek. Wisła Kraków, Górnik Zabrze. Sobota. Podbeskidzie Lechia, Zagłębie Jagiellonia i Raków Cracovia. Niedziela. Piast Stal, Pogoń Lech i Śląsk Legia. Poniedziałek. Warta Wisła Płock. Tylko w Canal Plus. Hity miesiąca w Canal Plus VOD. To wszystko i dużo więcej w Canal Plus VOD po podłączeniu dekodera do internetu.
Yeah, do you recognize anyone?
Poznajesz?
I do.
Tak.
Number 3.
3.
We want to get at the truth.
Chcemy prawdy.
We are simply pursuing a line of investigation that we consider worthwhile.
Prowadzimy śledztwo, które jest warte zaangażowania. Myślisz, że to była próba zamachu? Nie chcemy spekulacji. W sobotę i niedzielę zobacz seriale oparte na prawdziwych wydarzeniach. To będzie weekend na faktach w Canal Plus Seriale. NBA w czwartek w Canal Plus Sport.
To tie.
Let 'em hear you shout, let 'em hear you shout. We heading to the top.
Czas na przebudzenie, na coś nowego. Dokładnie.
We're gonna take over. Whoa, let 'em hear you shout, let 'em hear you shout. We're gonna take over. We'll be giving it our best shot, going for a headshot. Hot off the start block and hungry till the last drop. Reach a little higher, push a little longer. Oh, oh, we're gonna give it to you, gonna bring it to you. Got this coming to you. Come running for you, we've been gunning for you. We heading to the top. We're gonna take over. We're gonna take over, baby.
Pełen nowości marzec w Canal Plus Premium.